Ta unikatowa inicjatywa niewątpliwie trzech uczelni, które dzisiaj tworzą Międzyuczelnianą Akademię Klimatu, czyli Szkoła Główna Handlowa, Akademia Górniczo-Hutnicza i Uniwersytet Wrocławski, to inicjatywa, którą tak naprawdę pojawiła się przez przedstawicieli biznesu. To oni w lipcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku zaczęli zastanawiać się, jaką rolę powinny odgrywać rady przy uczelniach wyższych i zastanawiać się, czy nie powinny wyjść z taką inicjatywą stworzenia pewnego konsorcjum uczelni, które kształciłyby, uwzględniając zmiany klimatyczne.
Jeśli chodzi o kwestię uczestnictwa biznesu w tym wspaniałym projekcie, to dla mnie jest ona takim naturalnym, naturalną drogą. Przede wszystkim jako przemysł jesteśmy odpowiedzialni za emisję gazów cieplarnianych. Tak jak dzisiaj już powiedziałem, w ponad siedemdziesięciu procentach. Ta odpowiedzialność za korzystanie z wód to także jest ponad siedemdziesiąt procent. Więc naturalnie jako biznes odpowiedzialny musimy też zrobić coś, żeby ograniczyć tę, tą emisję tak dwutlenku węgla, jak i innych szkodliwych czynników. Stąd nasza obecność. I sama idea powstała, to też o tym wspominałem, w ramach dyskusji pomiędzy właśnie nauką, czyli prezesem Fundacji Edukacji Klimatycznej, profesorem Szymonem Malinowskim oraz prezesem Banku Ochrony Środowiska Wojciechem Hahn.
Między październikiem a styczniem roku dwa tysiące dwudziestego drugiego powstał program i zasady kształcenia M A K, a także umowa, którą rektorzy w lutym dwa tysiące dwudziestego drugiego roku podpisali. I ta ich zgoda na to, abyśmy mogli pracować i abyśmy mogli przygotować Międzyuczelnianą Akademię Klimatu, była z jednej strony potwierdzeniem tego wszystkiego, co się zaczęło dziać w tej drugiej połowie dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, ale jednocześnie była wyraźnym wskazaniem, że to jest tylko punkt wyjścia, że zróbmy kształcenie podyplomowe, ale jednocześnie otwórzmy się na szereg innych inicjatyw. I to podpisanie tej umowy i to spotkanie rektorów, które miało miejsce w Szkole Głównej Handlowej, co dało sygnał wyraźny, że Szkoła Główna Handlowa staje się liderem dla pierwszego roku tych studiów, rozpoczęło już działania na rzecz rekrutacji, no i doprowadziło nas do tego miejsca, w którym dzisiaj jesteśmy. Program, który przygotowaliśmy, jest programem głównie skierowanym dla biznesu, ale jednocześnie dla przedstawicieli samorządów, dla włodarzy miast, dla tych wszystkich, dla których kwestie klimatu wiążą się z podejmowanymi decyzjami o tym, jakie strategie działania przyjąć. To nie jest bardzo wąska grupa, wręcz przeciwnie, mamy świadomość tego, że to powinno być sprzęgnięte działanie zarówno biznesu, jak i samorządu, po to, aby osiągnąć bardzo taki spójny zakres działania. Program, który przygotowaliśmy, zakłada, że pierwszy semestr studiów odbywać się będzie zdalnie, będzie podzielony na bloki tematyczne, które będą uwzględniały dyscypliny, które trzy szkoły reprezentują, czyli zarówno nauki społeczne, jak i nauki techniczne. A drugi semestr będzie już semestrem, w którym nasi studenci będą mogli wybrać sobie ścieżkę, która jest bliska ich aktywności zawodowej i tego, czego potrzebują. Chcemy położyć bardzo wysoki nacisk na tę praktyczność, czyli zarówno na możliwość kooperacji ze wszystkimi trzema uczelniami, ale jednocześnie z biznesem. Stąd ci, którzy byli inicjatorami tego, tej, tej, tego konsorcjum, będą także i są w naszej Radzie Doradczej, ale będą też uczestniczyli jako ci, którzy przedstawią case study, ci, którzy będą także wspierali nas w tej edukacji, albo ona miała ten element praktyczny. Chcemy, aby nasi studenci przygotowali pracę, która będzie łączyła te różne dyscypliny i jednocześnie dawała im pewnego rodzaju nie tylko wiedzę, ale kompetencje do tego, aby w tym bardzo szerokim takim postrzeganiu znaczenia i roli klimatu, zarówno jako pewnego wyznacznika standardów, ale też wyzwań przyszłości móc stworzyć nowe koncepcje, nowe strategie, nowe ramy działania i funkcjonowania.
Co możemy dać i co robimy? Mamy własne laboratoria badawcze, przemysłowe, żeby zobaczyć, jak możemy efektywnie wykorzystywać na przykład oczyszczone ścieki wiele razy, jak możemy na przykład wykorzystywać wody opadowe. Mamy specjalne, że tak powiem, można powiedzieć taki showroom, gdzie testujemy najnowsze technologie, nawet w ramach projektów Narodowego ba- Centrum Badań i Rozwoju. Chcemy się tym dzielić, ba, chcemy to wdrażać potem do naszej produkcji. Chcemy produkować przede wszystkim taniej, chcemy redukować koszty. Żeby to robić, chcemy być blisko tej najlepszej, najwyższej edukacji. Czemu tej najwyższej? Czyli powiedzmy w przypadku e, Międzyuczelnianej Akademii Klimatu, dlatego że to są już absolwenci wyższych uczelni z bardzo dobrą wiedzą, z bardzo dobrą bazą.
Klimat i środowisko staje się tematem numer jeden, no i w zasadzie podstawą różnych działań cywilizacyjnych. One są potęgowane nawet przez sytuacje kryzysowe, takie jakie mamy, związane z wojną, z pandemią, z recesją, no i tym, co może zaburzyć normalny rozwój. A więc temat jak najbardziej. Dlaczego razem i te trzy uczelnie, S G H, Uniwersytet Wrocławski i my? Dlatego, że w tej chwili jest czas na działanie interdyscyplinarne. A nie ma lepszego sposobu na interdyscyplinarność niż znaleźć uczelnie, które no, mają pewną specyfikę, nie powiem, że specjalizację, i połączyć siły. I sprawy tak y, Generalne, jak sprawa klimatu, wymagają podejścia z różnych stron. I ze strony ekonomicznej, co jest podstawą, i ze strony nauk podstawowych, biologicznych, no i technicznych wreszcie, bo ktoś musi realizować i powiedzieć, czy pewne pomysły są realne, czy nie. E, natomiast ten pierwszy stopień, to znaczy studia podyplomowe, studia uzupełniające, to według, to jest rzeczywiście dopiero początek naszej wspólnej drogi, bo uważamy, że naszym celem jest rzeczywiście integracja programowa także na innych stopniach i to, to na pewno zrobimy, bo w takim kierunku i też idzie świat i w takim kierunku idą bardzo dobre przykłady, którym jednym z wielu jest na przykład są uniwersytety europejskie, które idą w podobnym jakby modelu, chociaż międzynarodowym.
Ja jako przemysł, przemysł produkujący beton, elementy żelbetowe, w dużej mierze odpowiadamy też za i ślad wodny, i ślad e, środowiskowy, i też duże zużycie energii. Jeśli chcielibyśmy, żeby nasze dzieci, nasze biznesy były docelowe bardziej, docelowo bardziej efektywne, bardziej przyjazne środowisku i żeby nasze dzieci i wnuki żyły w tym przyjaznym środowisku, musimy dać siebie jak najwięcej, żeby tutaj współpracować i z nauką, żeby edukować, bo ta edukacja jest odmieniana, odmieniana dzisiaj przez wiele przypadków, ale także z e, samorządami, ale też z instytucjami rządowymi.
Nabór już trwa, już rozpoczął się. Zachęcamy bardzo do wzięcia udziału, do bycia uczestnikiem pierwszej edycji Międzyuczelnianej Akademii Klimatu.